David Lynch był artystą nietuzinkowym. Jego dzieła niełatwo jest zaszufladkować, tak gatunkowo, jak i stylistycznie. Lynch był przede wszystkim artystą poszukującym nowych form artystycznego wyrazu, a dopiero później reżyserem. Chociaż, jak sam przyznawał, kochał reżyserować i zajmował się tym niemal do samego końca. Tym razem przyjrzymy się dziesięciu najważniejszym dziełom spod ręki mistrza. Kolejność jest oczywiście czysto przypadkowa. Dajcie też znać w komentarzach, jakie są wasze ulubione filmy Lyncha i zapraszam was też na Facebooka i Instagrama Poważnej Strony. A przed wami Poważna Dyszka, czyli dziesięć najlepszych filmów Davida Lyncha. Henry żyje w zindustrializowanym świecie. Dostaje zaproszenie na kolację do swojej dziewczyny, której nie widział od pół roku. Spotkanie, w którym uczestniczą również jej rodzice, przybiera zaskakujący obrót, gdy dowiaduje się, że dziewczyna urodziła jego dziecko. Henry chce być odpowiedzialnym facetem i wziąć na siebie rolę ojca. Sęk w tym, że dziecko w ogóle go nie przypomina. Szczerze mówiąc, dziecko nie przypomina nawet człowieka. Listę musimy rozpocząć od debiutu pełnometrażowego Davida Lyncha. Zrodzony w bólach, które trwały blisko pięć lat. Finansowany z pieniędzy własnych, pożyczonych od rodziny i przyjaciół i z małego grantu w wysokości dwa tysiące dwieście dolarów od Amerykańskiego Instytutu Filmowego, który w całości wydał na wybudowanie scenografii w piwnicy instytutu. Nikt w niego nie wierzył. Żadne studio bowiem nie chciało wyłożyć kasy na scenariusz filmu pełnometrażowego składający się z zaledwie dwudziestu stron. Ale Lynch ufał swojej intuicji i stworzył dzieło kultowe. Z tego płynie też dla nas ważna lekcja, że droga do sukcesu i uznania często usłana jest trudnościami, które trzeba przezwyciężyć.
It's necessary to take a risk.
Jeffrey znajduje na trawniku ludzkie ucho. Nie wiedząc, co zrobić z tym makabrycznym znaleziskiem, udaje się do policyjnego detektywa. Ten uspokaja chłopaka, twierdząc, że trwa dochodzenie, ale na razie nie może mu zdradzić szczegółów sprawy. Wracając do domu, Jeffrey spotyka jednak córkę detektywa, a ta zdradza mu, że w całą sprawę może być zamieszana pewna piosenkarka. Tym sposobem oboje rozpoczynają własne śledztwo. To zestawienie nie miałoby sensu bez Blue Velvet. Wraz z Lynchem zgłębiamy przewrotną naturę perwersji i ogólniej seksualności. Surrealistyczna i senna opowieść osadzona na amerykańskich przedmieściach należy dziś do kanonu kina. Począwszy od pierwszej szokującej sceny po mocne zakończenie, reżyser nawet na chwilę nie spuszcza stonu. Film ugruntował również na wiele lat pozycję Kyle'a MacLachlana na hollywoodzkim firmamencie, ale to Dennis Hopper rolą przerażającego psychopaty kompletnie skradł show.
This is, excuse me, A damn fine cup of coffee.
W miasteczku Twin Peaks dochodzi do morderstwa młodej kobiety. Z celem odnalezienia sprawcy na miejsce zostaje wezwany agent Dale Cooper. Poszukując prawdy, szybko odkryje, że pozorna sielanka to tylko fasada, a miasteczko skrywa sporo tajemnic, których odkrycie być może rzuci nowe światło na śmierć Laury Palmer. Twin Peaks to serial, który na zawsze odmienił podejście widowni do produkcji telewizyjnych. Mimo wcześniejszych prób innych twórców, dopiero Lynchowi udało się znaleźć złoty środek między komercyjnym sukcesem serialu a artystyczną, niczym nieskrępowaną wizją. Produkcja doczekała się łącznie trzech sezonów, z czego na sezon trzeci przyszło nam poczekać niemal dwadzieścia pięć lat. Ale było warto. Dla wielu, w tym i dla mnie, sezon trzeci był najlepszy i stanowił świetne zakończenie historii śmierci Laury Palmer. Jednak serial nie przyniósł wszystkich odpowiedzi. Część z nich dostaliśmy w filmie Twin Peaks Ogniu Krocz ze mną.
There is no other person who could have known where it was.
F B I prowadzi śledztwo w sprawie brutalnego morderstwa. Jednak miejscowa policja niechętnie przystaje na pomoc agentów. Gdy śledztwo powoli posuwa się naprzód i wiele wskazuje na to, że zbrodnia może być powiązana z handlem narkotykami, agent specjalny Chet Desmond znika. Sprawę przejmuje Dale Cooper. Twin Peaks Ogniu Krocz ze mną to film pełnometrażowy będący prequelem serialu. Jego głównym celem było dopowiedzenie historii brutalnego morderstwa Laury i ostatnich siedmiu dni jej życia. Lynch tym razem daje widzom to, co najlepsze. Nie przynudza, nie marnuje czasu, a co najdziwniejsze, dostarcza wielu odpowiedzi. Rzecz jasna tworząc przy tym masę kolejnych pytań, ale przecież w przeciwnym razie nie byłby sobą.
Elephant. Man.
Cierpiący na zespół Proteusza John jest atrakcją cyrkową. Traktowany jest wręcz jak zwierzę, a z powodu deformacji zyskuje miano człowieka słonia. Jego przypadłość zwraca uwagę londyńskiego lekarza, który postanawia zgłębić jej naturę. Wraz z tym, jak obaj poznają się lepiej, lekarz odkrywa w nim człowieka, a co więcej, pomaga też Johnowi odzyskać szacunek i godność. Człowiek Słoń to drugi film pełnometrażowy w dorobku reżysera i pierwszy znaczący sukces. Nie bez powodu. Uniwersalna historia o ludzkiej naturze i odkrywaniu człowieka w bestii to żelazny kanon kina i literatury. A jak do takiego samograja dorzucimy rewelacyjnych Anthony'ego Hopkinsa w roli doktora i Johna Hurta w roli tytułowej, to wydawać by się mogło, że mamy do czynienia z zestawem wręcz wybuchowym. Akademia była podobnego zdania, bo film był nominowany do Oscara w aż ośmiu kategoriach. Warto też zaznaczyć, że film jest adaptacją równie dobrej sztuki teatralnej, co można ocenić jako bezpieczne rozwiązanie dla wówczas wciąż młodego i dopiero budującego swoją pozycję reżysera.
And I loved
Alvin to staruszek, który w pewnym momencie dochodzi do wniosku, że po ponad dekadzie warto by było pojednać się ze schorowanym bratem. Dzieli ich jednak trzysta mil, a Alvin nie ma prawa jazdy. Może jednak prowadzić mały traktor. Po podpięciu do niego przyczepy rusza w prawdopodobnie najważniejszą i być może już ostatnią podróż swojego życia. Prosta historia to bardzo ciekawy przypadek w twórczości Lyncha. Dostajemy to, co obiecuje tytuł. Prostą historię bez typowych dla tego twórcy plot twistów. Jest to też opowieść zaskakująco ciepła i pokrzepiająca. Prawdopodobnie obok Duny jeden z dwóch przypadków, kiedy David mniej lub bardziej świadomie próbował dopasować się do kina gatunkowego. I chociaż fani jego twórczości mogą czuć się nieco zawiedzeni, to dla typowego odbiorcy jest to prawdopodobnie najprostszy sposób, by rozpocząć przygodę z kinem mistrza. Dla mnie natomiast ta opowieść o przemijaniu, nie trzymaniu w sobie urazy i niespiesznym kontemplowaniu uroków życia pozostanie prawdopodobnie najbardziej osobistym filmem spod jego ręki.
I just don't know who I am.
Rita na skutek wypadku samochodowego traci pamięć. Wkrótce trafia do przedziwnego kompleksu, gdzie wraz z nowo poznaną kobietą próbuje dowiedzieć się, kim tak naprawdę jest i czemu ma przy sobie torbę pełną pieniędzy. A rozwiązanie tej zagadki okaże się nie tyle trudne, co dziwne i być może wręcz niemożliwe. Można rozprawiać nad tym, czy Mulholland Drive jest szczytowym osiągnięciem Davida Lyncha. Fani, jak i krytycy debatują o tym od lat. Faktem niezaprzeczalnym jest jednak to, że jest to jedno z ciekawszych filmowych przeżyć, jakie możesz sobie zafundować. Z jednej strony satysfakcjonujące, z drugiej frustrujące. Reżyser uczy nas pokory, dobitnie pokazując, że niektóre tajemnice muszą nimi pozostać. A to w przewrotny sposób czyni jego dzieło niesamowicie podatnym na ponowne seanse i analizy. Pierwotnie miał to być serial, ale w wyniku braku zainteresowania wielkich wytwórni reżyser przerobił scenariusz na film. Pozostaje nam jedynie zastanawiać się, czy Mulholland Drive byłby tak wielkim sukcesem jak Twin Peaks.
Who's gonna believe an orangutan?
Co zrobił Jack to jeden z ostatnich eksperymentów w dorobku Davida Lyncha. Film krótkometrażowy jest pewnego rodzaju pastiszem kina śledczego. Oto mamy Lyncha w roli detektywa przesłuchującego małpę. Czy to możliwe, że ta słodka kapucynka jest tak naprawdę długoogoniastym mordercą? Trudno traktować to poważnie, ale powiem wam coś. David Lynch jest mistrzem krótkich form. Od nich zaczynał i na nich skupił się w ostatnich latach życia. I to one pokazywały ogromny potencjał jego pomysłów, które wykraczały znacznie poza to, co kiedykolwiek mieliśmy okazję zobaczyć w kinie. Jeżeli więc Co zrobił Jack przypadnie wam do gustu, to macie do nadrobienia całkiem sporą i niesamowicie dobrą kolekcję shortów Lyncha.
We've met before, haven't we? I don't think so.
Saksofonista Fred wraz z żoną zaczynają dostawać dziwne kasety wideo. Ktoś uwiecznił na nich, jak coraz bardziej ingeruje w ich prywatność. Nagrywa posesję z zewnątrz, a na innej chodzi w środku domu, a nawet nagrywa ich, gdy śpią. Sytuacja stanie się jeszcze dziwniejsza w trakcie przyjęcia u przyjaciela, kiedy to Fred poznaje bardzo specyficznego faceta. Uparcie twierdzi on, że w trakcie, gdy ze sobą rozmawiają, on jest też w jego domu. Na dowód każe Fredowi tam zadzwonić. W Zagubionej autostradzie David Lynch zbliżył się niebezpiecznie blisko do sennego koszmaru. Będąc w jednym ze swoich surrealistycznych pików, zafundował nam intrygującą metafizyczną tajemnicę, od której ciężko oderwać oczy. Jest to też zasługa świetnych zdjęć Los Angeles, które dawno już nie było tak mroczne i brudne. Sailor wychodzi z więzienia i chce wrócić do swojej ukochanej Luli. Niestety matka dziewczyny nie uważa tej kandydatury na zięcia za wystarczająco dobrą. Więc jak to dobra matka robi coś, co każda dobra matka zrobiłaby na jej miejscu? Znajduje kogoś, kto mógłby sprzątnąć Sailora. Ten, uciekając wraz z Lulą, pakuje się w kolejne kłopoty, których kulminacją będzie pewien mały napad na bank. W dzikości serca brutalność i seksualność przeplatają się ze sobą jak w pysznym nowojorskim precelku. To nieprzewidywalna opowieść oparta na dwóch mocnych punktach. Jednym jest Laura Dern, a drugim Nicolas Cage. Oboje u szczytu swojej kariery. Ich kreacje są tak zjawiskowe, jak i przesadzone. Ale po Cage'u nikt przecież nie spodziewa się powściągliwej gry, prawda? Zresztą prawdopodobnie nikt nie zagrałby tego lepiej. Film zgarnął Złotą Palmę, chociaż trudno określić go jako szczytowe osiągnięcie Lyncha. I to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej filmików o tej tematyce, zostawiajcie łapy w górę i piszcie komentarze. Nowym widzom polecam zasubskrybować kanał i kliknąć dzwona. Ponadto Poważna Strona ma też swój własny portal oraz fanpage na Facebooku, do których linki macie w opisie filmu. Do następnego odcinka. Excelsior!